Spełniła największe marzenie, a tu takie doniesienia. Mąż nie będzie jej towarzyszył. Karolina Pisarek-Sala ostatnio powróciła do świata show biznesu po dłuższej przerwie, którą poświęciła na spędzanie czasu z bliskimi i odpoczywanie w spokoju od życia na świeczniku. Na salony powróciła w wielkim stylu, mając na koncie nie tylko udany pokaz swojej marki, ale również spełnione marzenie. W rozmowie z Pomponikiem ujawniła, co demotywuje ją w dążeniu do spełnienia marzeń. Wspomniała o mężu i trudach rozłąki. Karolina Pisarek zasłynęła w mediach dzięki programowi Top Model. Blondwłosa piękność co prawda nie zdobyła głównej nagrody w show, ale zajęła drugie miejsce. Tyle wystarczyło, by drzwi do kariery stanęły przed nią otworem. Swoją szansę ambitna dwudziestoośmiolatka skwapliwie wykorzystała. Niedawno przedstawiła pierwszy oficjalny pokaz swojej marki Forcer, którą założyła pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a to nie koniec niespodzianek. Chociaż Pisarek stawia na rodzinę i to ona jest dla niej najważniejsza, jej kariera prężnie się rozwija. Niedawno poinformowała za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych, że spełniła swoje największe marzenie i wzięła udział w castingu zorganizowanym przez Victoria's Secret. W rozmowie z naszym reporterem zdradziła szczegóły castingu. Wiemy, jak wypadła. Pisarek o castingu dla Victoria's Secret. Spodobałam się. Karolina Pisarek zaprosiła naszego reportera na swój pokaz, a tuż po nim chętnie opowiedziała o tym, co ją ostatnio spotkało. W jej życiu zawodowym wiele się wydarzyło. Celebrytka i modelka spełniła bowiem jedno ze swoich największych marzeń i wzięła udział w castingu zorganizowanym przez Victoria's Secret. W rozmowie z Pomponikiem bez ogródek ujawniła szczegóły. Już wiadomo, jak jej poszło. Ja wiem, że wyszło dobrze, ale mam też fenomenalne odczucia, bo czułam, że to jest ten dzień. Czułam, że to jest ten czas, że po dziesięciu latach nie da się lepiej i że teraz albo nigdy, stwierdziła w rozmowie z Damianem Glinką. Zapytana o to, jakie wrażenie zrobiła na castingu Pisarek przyznała z uśmiechem. Spodobałam się, ujawniła w rozmowie z Pomponikiem. Zachwycona udziałem w castingu Pisarek nie chciała zdradzić, jak jej sukces przełoży się na współpracę z marką, ale nie ukrywała, że jej agencja podjęła już rozmowy ze światowej sławy marką.
Z radością opowiadała o tym, że przyjdzie jeszcze czas, w którym opowie publicznie o wszystkim, co jeszcze ją czeka. Zdradziła jednak, że nie będzie pierwszą Polką, która odniosłaby sukces i rozpoczęła współpracę z marką. Nie jestem i nie byłabym pierwszą Polką, która pracowałaby dla Victoria's Secret. Mamy Polki, które już są, tylko nie są w showbiznesie i wielkie uznanie dla nich. Mają spełnione moje marzenie. Fajnie, a ja teraz spełniam swoje, przyznała Karolina Pisarek w rozmowie z nami. Wydaje się jednak, że szanse na powodzenie Karoliny Pisarek są wyjątkowo duże, ponieważ już teraz castingerka zaobserwowała ją na Instagramie. Pisarek o mężu. Nie przeprowadzi się z nią do U S A. Karolina Pisarek wyjawiła jednak, że nawet dla marzenia o byciu aniołkiem Victoria's Secret nie byłaby w stanie porzucić rodzimego kraju i męża, który tutaj na nią czeka. W rozmowie z naszym reporterem Damianem Glinką przyznała, że rozpatruje mieszkanie w U S A jedynie w kontekście krótkoterminowej przeprowadzki na czas realizowania danego projektu. Z jej relacji wynika, że Roger Sala nie byłby w stanie porzucić życia, które zbudowali wspólnie w Polsce. Raczej wątpię, żeby chciał ze mną tyle tam mieszkać, bo mamy psy i dom i tutaj ogarnianie. Na tydzień by może wpadł, co jest demotywujące, wyjawiła Karolina Pisarek-Sala w rozmowie z Pomponikiem.